Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z taką inspiracją dziecięcą, ponieważ jesteśmy w okresie wspaniałego święta, świętują dzieci, więc pomyślałem, że fajnie będzie, jeżeli u mnie też na kanale pojawi się taka inspiracja właśnie związana z Dniem Dziecka. Będzie to taka karteczka. Tutaj akurat w tym przypadku bardziej dla dziewczynki, chociaż myślałem, tylko że już czasowo się nie wyrobiłem, żeby zrobić i dla dziewczynki, i dla chłopca. No niestety musi zostać tylko dla dziewczynki. Mam tutaj przed sobą już tak mniej więcej kompozycję, jakbym to chciał, żeby to wyglądało. Mam tutaj takiego kwiatucha, którego sam próbowałem robić pod tą kolekcję. Troszkę tęczowych barw mu nabrać, bo to taka tęczowa kolekcja, a kolekcja jest z Craft O'Clock Unicorn Sweet. O, może Wam pokażę tutaj. O, Unicorn Sweet. Bardzo fajna, kolorowa, tęczowa, dziecięca, dziewczęca kolekcja. Więc starałem się tego kwiatka tutaj takiego wykonać. Nie chciałem go niczym innym, bo tutaj są dość takie intensywne kolory i to sprawia wrażenie takiej dość ciemnej kartki, ale właśnie chciałem tym kwiatuchem tutaj rozjaśnić. Mamy napis spełnienia marzeń, mamy tutaj listki wycięte, to są listki wycięte z wykrojnika od Emilii Sieradzan, bielutkie, więc fajnie tutaj nam te kolorowe listki dopełnią kompozycji. Mamy kotka, mamy taką dziewczynkę, mamy jednorożca, mamy balon, żeby było bajkowo, jakieś książki, perfumik, gwiazdki, chmurki i myślę, że fajna nam tutaj powstanie karteczka. Ja sobie odłożę te listki i standardowo zacznę od obklejenia sobie bazy. Do obklejenia bazy wybrałem taki fajny, ni to marmurkowy, ni to taki fajny tęczowy kolor. Więc zaczniemy sobie właśnie od obklejenia. Smaruję sobie klejem. Pracujemy na karteczce C6.
To będzie tył, więc dobra, dajmy sobie to do tyłu. Patrzę, czy nagrywa. Chyba nagrywa. Teraz obkleimy sobie przód. Ok. Moment, jak to miało być? No to miał być tył. Więc tu musi być, dobra. A czy to różnica? I tak kolorowo, i tak kolorowo. Dobra, i teraz zanim sobie obkleimy tu, to ja sobie wezmę radełko i zrobię sobie tutaj, przeciągnę sobie o, troszkę mi uciekło, ale na takim skrawku tutaj bazuję, bo nie chcę mi się stać po nowe. Dobra. To sobie na razie odłożę i obkleimy sobie. Obkleimy sobie. Dobra. Teraz sobie to ciachnę do końca i tutaj sobie tylko i sobie to też oblecimy.
I przyklejamy sobie dalej do naszej bazy. Jak to zrobimy? Zrobimy to tak, że to sobie przykleimy. Ja akurat tą karteczkę sobie wykorzystam na urodziny dla swojej chrześnicy, ale o, tutaj sobie damy to. Klejem sobie przykleimy, ale karteczka jest jako inspiracja na Dzień Dziecka. I tutaj sobie teraz przykleimy. Tutaj sobie już podniesiemy. Podniesiony balon jest na tu. Będziemy sobie tutaj od góry. Zresztą tu ma być ta gwiazdka. Zresztą zobaczymy, jak to będzie. Te gwiazdki pójdą chyba na sam koniec. I teraz mam tutaj tą głowę tego jednorożca. I mam tutaj tą głowę tej dziewczynki. I potem mam tutaj jeszcze tego kocura. Czyli tak. Tego jednorożca też by pasowało troszkę podnieść.
To sobie damy aż tutaj. Tą dziewczynkę damy sobie tutaj, ją też sobie podniesiemy. Przynajmniej tutaj z boku. I ją sobie dziewczynkę przykleimy tutaj. I tego kocura sobie przykleimy chyba na podwójnej, bo on będzie dość wysoko. Raz, i tutaj pójdzie druga warstwa bermaty. I kocura przykleimy sobie. I kocura przykleimy sobie tutaj. O. Tu. Tu mam jeszcze takie książki, które sobie też tutaj wkleimy. O, niech one tutaj nam sobie siedzą. Tu mam jeszcze taką perfumę. I tak ta gwiazdka by poszła tutaj. Potem ta gwiazdka by może poszła tutaj, a ta pójdzie tu na dół, bo tu będzie napis. O, te perfumy sobie troszkę obetniemy i damy sobie też tutaj na podniesienie, na podbicie.
O, niech one sobie tutaj będą. Nie wiem, czy teraz tutaj włosy z kleju nie zamontować tego napisu, żeby potem wiedzieć tutaj, jak mam się odnieść z tą kompozycją na tej karteczce i chyba tak zrobię. Tylko ja sobie przejadę tym i utniemy sobie to. Kawałek troszkę zwęzimy. Przykleję sobie to tutaj na dobra i to też muszę chyba na podwójnej. I teraz muszę tutaj jakoś wycyrklować, żeby to było tutaj w miarę prosto. I teraz sobie tutaj muszę przykleić tego kwiatuszka. Nic nie będziemy dawać pod spód, tylko mi się... Tu jest mój dziubaczek. Płatek odwinął w drugą stronę. O, tu i teraz będziemy sobie układać, że tak powiem, kompozycję.
Tu pójdzie jedno. Tu pójdzie drugie. I tu pasowałoby, żeby poszło trzecie. Damy sobie właśnie z tego ciemniejszego. Troszkę sobie tutaj jeszcze już pewnie sobie nie oderwiemy, ale to nie szkodzi. I teraz mamy takie, że tutaj sobie możemy kompozycję uzupełnić listeczkami. Tu tutaj damy to, a tutaj damy takiego tęczowego. Dobra. A te małe, co nam pozostawały, możemy powkładać tutaj pod to, bo nam się tutaj porobiły takie szparki. Dobra. Tą gwiazdeczkę sobie przykleimy tutaj. Tą gwiazdeczkę przykleimy sobie tutaj, a ta pójdzie chyba tutaj i będziemy mieli taką całą zapełnioną, tylko tą gwiazdeczkę damy sobie Troszkę wyżej. I niech ona będzie tu. I tą też sobie damy na podniesionym elemencie. I tą gwiazdkę damy sobie tutaj. Coś mi tutaj w tej kompozycji brakuje. Nie wiem czego właśnie. Ale wstępnie tak by się karteczka prezentowała. Tu mi coś jeszcze brakuje, ale nie, myślę, że jest dobrze, że już nic nie będę tutaj dodawał, kombinował. Taka moja propozycja na karteczkę z okazji Dnia Dziecka. Każde dziecko ma jakieś swoje marzenia. Niczego innego wam im nie możemy w tym dniu życzyć, tylko spełnienia ich najskrytszych marzeń. Moja propozycja takiej szybkiej, szybkiej karteczki z okazji Dnia Dziecka. Kolorowa, energetyczna. Myślę, że jak najbardziej na tą okazję fajnie się będzie wpisywać. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za ten dzisiejszy dzień. Taki szybciutki filmik z okazji Dnia Dziecka, do zainspirowania się. Bardzo dziękuję stałym widzom, którzy śledzą mój kanał, którzy mnie dopingują, żeby tutaj dalej nagrywać i tworzyć ten kanał. Nowych widzów oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji kanału, do wciśnięcia czerwonego przycisku subskrybuj, do wciśnięcia dzwoneczka, żeby być na bieżąco ze wszystkimi projektami, które pojawiają się u mnie na kanale. Jeżeli wciśniecie dzwoneczek, to na pewno zostaniecie poinformowani, że właśnie na kanale pojawiła się nowa inspiracja. Zapraszam Was również na mojego Facebooka, Instagrama, TikToka, Pinteresta. Tam też znajdziecie różnego rodzaju inspiracje i prace, które tam wrzucam. Także zachęcam do zaglądnięcia i jak najbardziej pozostawienia po sobie tam śladu. A na dzisiaj taka inspiracja. Dzisiaj Wam bardzo serdecznie dziękuję. Pozdrawiam i do usłyszenia w następnym filmiku. Pa!